Witam wszystkich w Robloxie, tutaj Noo9ek i Piotrek ze mną i dzisiaj no powracamy do Robloxa po długiej przerwie, tak dokładnie chyba kilka miesięcy. No i dzisiaj mamy zamiar sobie tutaj dojść do tak dwustu, stu metrów, trzystu może, zależy jak nam się uda. Mamy nadzieję, że wam się spodoba, dajcie suba i lajka, bo czemu nie? Chcesz coś, Piotrek, dodać?
No miłego oglądania, no i tyle.
No dobra, to chodź, więc tak. Tutaj trzeba dobrze się po górze wspinać, to ja sobie o, shift locka włączę. Ło. Dobra, chodź. Będzie ciężko, bo musimy się blisko siebie trzymać, a jak nie, to nas wyleci. Dobra. Dawaj. Tutaj, o. A jakby co, jak za wysoko spadniesz z góry w dół, to się <laughs> kładziesz jak placek.
Wiem, już to grałem.
To dobrze. Dawaj, chodź.
Boże, prawie spadłem.
O, shit!
<laughs> No, ja, ja, ja powiedziałem, prawie spadłem.
Hello?
Ja powiedziałem, prawie spadłem, po czym tylko patrzę, jak ty lecisz. No.
<laughs> Wieszam się.
Co to? <laughs> No dziewięć jak powiesił się podczas nagrywek. Co się z tobą dzieje? Nie spadam. <laughs> Zrób screena na szybko.
<laughs> Ta miniaturka już jest. <laughs>
<laughs>
Dobra, yy, weź spadnij na dół, bo nie da rady. No i się powalił. No i chodź, idziemy. Chodź, pijany, idziemy. Chodź, Mariusz, ćpałeś wystarczająco. O, będziesz jak skończysz na...
Nie.
Miałem mówić, że skończysz jak tamten chłop, który spadł.
O.
I się nie myliłem.
Ale, ale przetrwałem.
O mnie.
On nie.
O, tam za nami coś się odwala.
<laughs> No.
Dawaj tu. O, czekaj. O, dobra, dawaj. Będzie ciężko, tak szczerze. O, <laughs> jakieś chłopy przeleciały obok nas. O, o.
A ty nie ma checkpointów przypadkiem?
Są, co sto. Dawaj tu. Eee, keep jumping to slingshot your partner. Chodź tam. Stań na tym X-ie, o tu. I stój, trzymaj się tam. Nie zadziałało. Do dupy.
Come on. Powinno ci odbić. Może przodem muszę?
Czekaj, może się nie będę ruszał, może się nie będę ruszał. Po prostu.
Nie, idź tam na Xa. No to ja tu już w ogóle na Xie nie jesteś. Dobra. Come on. Hmm.
No, <laughs> zakończymy odcinek na czterdziestu trzech metrach, mi się wydaje.
Czekaj, co to?
To jest dobry moment, to jest, to jest dobry moment, żeby skończyć.
O! <laughs> Jakiś ziom! O, jakieś ziomy! <laughs> Nie, no nie działa. Weź tam stań. Się nie ruszaj.
Nie no, ty to, ty zaraz, zaraz będzie koniec odcinka, kuźwa.
<laughs> No nie, czemu to nie działa?
Nie wiem właśnie.
Stand here. No dobra. No co mam? Chodź, chodź.
A nie ma innej drogi?
Chodź, tutaj mam lepszy pomysł. No, stań na mnie. No nie, nie właśnie, stań na moją głowę. Dobra, i jak...
Czekaj.
Na trzy skacz.
No skacz, skacz, skacz.
Raz, dwa, trzy. No dawaj. O, dobra. Idziemy. Walić to. Zepsute jakieś. O, dawaj, podskocz. O. Jak jestem wyżej, to ty też wyżej skaczesz właśnie.
Kurde, ale emocje tutaj są, no.
No, wyżej to będzie taka precyzja. Ło.
Jak w szwaj-, jak w szwajcarskim zegarku.
No a jak? Dobra, dawaj tu.
Cześć, tak oboje byśmy spadli na sam dół?
To jużśmy byli na samym dole. Dawaj, Piotr. Dobra. Ło. Ciekawe jak to ciężkie na Xboxie jest.
Wiem. No nie jest ciężkie, jak grasz na klawiaturze i myszce podpiętej.
No, no tak.
To samo co na kompie.
<laughs> Przenośny komputer.
A tańszy i to dużo.
O, uważaj sobie. W następnej takiej sytuacji możesz już nie przeżyć.
<laughs> Oboje nie przeżyjemy.
<laughs> Cicho tam.
A, śmie-, a śmiesznie będzie, jak spadniemy.
Ta, to dla, jak nie, wcale nie zdechniemy, to dla kontentu się zabijesz. <laughs> O, dobra, jesteśmy sto metrów.
<laughs> Z łyżki.
Jeszcze tylko czterysta. Chodź. O, jakieś martwe ciało. Dobra, poczekaj tu, stój tu.
Popia...
Weź tam, weź tam do rogu. Dobra, <laughs> dawaj, to ty. Ale nie na dół! <laughs>
<laughs> Nie! Nie!
O, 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 o! Mam cię! Dawaj, tu do rogu skocz. Dobra, nice.
Oj, no. <laughs> Chłopie, jakbym ciebie tam pociągnął na sam dół, byłaby taka beka.
Na sam dół się nie da, bardziej do góry.
A.
Dawaj.
O Boże.
O. Dobra. Dawaj. Albo czekaj, podskoczę.
Kurczę, tak?
Możesz chyba, ale nie wiem, czy ci się uda. Teraz spróbuj. O. Dawaj tu.
Jest. A myślałem, że to ty tam lecisz, nie? Się nie przyjrzałem, byłem już taki przerażony.
Nie, to tego, tego ziomka partner. <laughs> Tego ziomka partner naprawdę lubi latać.
Ma pseudonim Latawiec.
Dobra, dawaj na mnie. Dobra. Idziemy dalej. Nie no, pocimy się w grę. Można tędy po prostu. O. Wyżej, wyżej. Ej.
Nie!
To po prostu skoczył, nie?
E, <laughs> nie!
Nie, Piotrze! Nie wiesz, przestań się wieszać na chwilę.
Kurde.
<laughs> Ło! Co za chłopek.
To się nie uda, to się nie uda. O, jestem u góry, jestem u góry.
Siema.
O, skipnęliśmy trochę. Czekaj chwilę. Czekaj, ej, staj na chwilę, dobra?
<laughs> Dobra.
Staj na sekundę. Się wy, zmu, wy, zmutuję. Wyciszę się na chwilkę. No dobra, można już lecieć dalej.
Dobra.
To niezły ten upadek, nie? Ja tylko pa- ja myślałem, że trafiłem na ten klocek, nie? Patrzę, tylko lecę, lecę w dół.
<laughs> Ta lecąca... O kurde.
I, i słyszę tylko Piotr, nie wieszaj się.
<laughs> Siema. Dobra, idź. Zabij się. No i co ja powiedziałem? No i zaczął się wieszać. Samobójca jeden. No i znowu no.
No nie, jeszcze, jeszcze niżej może polecę, co?
No ale...
Weź ja, no weź ja.
Stop się wieszać na chwilę.
Ta gra, tro, ta gra sama się troluje.
Sam się wieszasz.
Ta gra troluje po prostu i tyle. Weź nie, się, nie ruszaj się.
<laughs> Nawet nie musiałem się ruszać, żebyś się wieszał.
<laughs> Nie, no nie wierzę. Przecież ja tego nigdy nie przejdę, tylko jednego poziomu. Tak.
Czy spadłeś jeszcze niżej? No za chłop.
Jest, przynajmniej śmiesznie jest. Boże. Dobra.
Trzeba przejść.
Tak, jest, udało.
Jej, ja to ja nie spadnij.
Żebym tu nie...
Dawaj. Nie spadnij, bo ja się zacznę ciebie osobiście wieszać. O, gdzie ja jestem? Tam musisz, widzisz? Bo nie pchaj się tak. Dobra, dawaj. <clears throat> Dobra, po... O, dziękuję. <laughs> Czekaj, teraz spróbuj. O. Jesteśmy w połowie do dwustu metrów. To jest progres. Dawaj, no. O.
Do dwustu w poło... sto pięćdziesiąt to jest połowa dwustu, to nieźle.
Co? No tak. Nie, w sensie chodzi mi, że tego. Że byliśmy na pięćdziesiąt, tam sto to checkpoint. Nie od zera, tylko od stówy. Dobra. Dawaj.
Kurde, powiem ci, że to jest nawet dobra gra.
No. Potem będzie boleć. Dawaj. O, ś... Trzymaj się, Piotrze, lecę! <laughs> Jak ty że też się wywalił?
Ej, czaisz, tak byśmy się teraz... Żebyś poleciał tu do rogu, to zrobiłem specjalnie. Ej, czaisz, tak byśmy się oboje odbili i odbo- oboje byśmy spadli jeszcze tam na sam dół?
No, come on. To nie byłoby za dobrze. No siema. Teraz ja się powiesiłem. No ale za chłop.
Teraz ja spadłem.
Ty to zrobiłeś specjalnie!
Nie, <laughs> uważaj, no nie wiem gdzie.
Ale ze sobą mnie zabrałeś, to jest ten problem.
Chłopie, ja, dos- ja poleciałem teraz przez... To się zbagowało, poleciałem do góry i dostałem barze za to, że osiągnąłem dwie stówy, czaisz to?
Serio?
Tak.
<laughs> Brawo! Dawaj. Myślałem, że spadłeś. Dobra, te, te, czekaj, nie, dobra. Czekaj, daj mi, daj mi, daj mi. Panu tu. Daj, dobra, dobra. U. Dawaj. No ale nie tak w dół. Daj na górę, na górę, na górę wyląduj. O, <laughs> odbił się od dołu.
I jak ja mam cię teraz? Co ja mam zrobić?
Nie, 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 nie wiem właśnie. Na tym polega problem.
Co za rob?
Opętało mnie chyba coś.
No drobinkę.
O. O. No, no, no nie da się.
Nie ma, ty nie masz gdzie tu utknąć.
No.
Chłopie, zabierasz mnie ze sobą powoli. O!
O, jest.
Czekaj, czekaj, o, o.
Nie.
Jestem! <laughs> Czekaj, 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 tu jest drabina.
<laughs>
Jestem!
Co jest?
Siema. No, stań mi na głowę.
Weź mi na głowę i skacz.
Nie właśnie, spróbuję. Nie, nie rób nic po prostu na mojej głowie, po prostu stój. O. Dobra.
O, jest.
Easy. A, dobra, dwieście. Nie no, Piotr co się wiesza i kieruje.
Piotr Mak.
Weź sobie tu checkpointa podejdź.
<laughs>
No. Dobra, chodź. Teraz tutaj będzie ciężko, tu jest lód. Chodź. Tutaj musimy już być bliżej siebie. Tutaj. O, no się, to trzeba być już blisko siebie. Dobra, chodź. A tutaj. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz, Piotrzu? Dawaj, chodź, chodź. O, nie, nie. A! Leży.
To jest. Oboje spadliśmy. Dobrze, że nie, nie było tutaj krawa-, krawędzi takiej, żeby tam, wiesz, no tam dół tam spaść.
E.
To już by było po obbi.
No, chyba chyba tutaj utkniemy. <laughs> Wydaje mi się, że to, to już jest koniec tutaj.
Mm. <laughs> Koniec to już był na czterdziestym metrze. Powinniśmy wtedy zakończyć odcinek i się poddać.
No to...
No, ogólnie widzowie, no nie, nie było takie potem.
<laughs> Part jeden, part jeden.
Nie udało się.
<laughs> Będziemy to grać, dopóki tego nie skończymy.
Yy, skorygujemy.
No dawaj tu na górę.
Nigdy tego nie skończymy, rozumiesz?
No dawaj, na co czekasz? Tu musimy blisko siebie być. No i jeszcze spadł. A, a, i zabrał mnie ze sobą.
Ej, skacz, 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 skacz.
Co, tego glitcha chcesz zrobić?
Czekaj.
To chodź tutaj. Stań tutaj tak przy ścianie. A nie, dobra, masz mi na głowę skoczyć, sorry. Nie, nie ruszaj się.
Czekaj.
Dobra, tutaj. O, dobra. Tutaj, gdzie teraz? Tutaj. Come on. O, dobra, jestem, dawaj, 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 dawaj. Dobra.
A tu ciemno jest.
Tutaj, tutaj. Wiem. O! Czekaj. Dobra, jestem, jestem, jestem. Dobra, teraz tutaj w górę. No idź.
Dawaj, Piotrze, nie poddawaj się.
Ej, tutaj będzie połączenie z tym, z tą częścią, co przeszliśmy, czy nie?
Tak, tak, tak.
I będzie można tak fajnie spaść?
No. No niby tak, a co?
To świetnie.
<laughs> Dobre zakończenie odcinka. <laughs> O, o, o. Dobra, cześć, stój tu. Chodź, chodź, tu. Stań tu. Tu, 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 tu. Ja stoję, dawaj. O. Dawaj, chodź.
Okej.
Dobra, i teraz tak.
Jest.
Ja skoczę i musisz szybko za mną. Dobra? Dawaj, chodź. Bo, dobra, tutaj, chodź. O. Nie, Piotrze, wieszasz się znowu. A na lodzie ciężko utrzymać to już. No chodź. No, dawaj. Tutaj, na prawo, na tą zwykłą część.
To nie wierzę. To wszystko wina tego lodu.
No właśnie jest tu wina lodu. Dobra, dawaj. Na trzy. Ja...
Um.
Co ty robisz z tym lodem? E! E!
Ja nie jestem w stanie. Ja chłopie się trzęsę cały, ja prawie spadam po prostu.
Skacz, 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 skocz, skocz. No skocz mu. No, tyle skoczku. A dawaj tu. No.
Nie, nie wierzę.
To uwierz, bo to prawda. Masz, stanę ci tu, żeby było łatwiej.
Chłopie, ty moim, ty mną wycierasz podłogę w ten sposób.
<laughs> Przynajmniej będzie czysty lód. Chodź. Na, na trzy skaczemy.
Eee.
Okej?
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Opóźnienie małe.
<laughs>
No utkniemy to, no utkniemy.
Chyba kończymy. Chyba koń-, skończymy ten odcinek chyba.
No dawaj. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra. Nice, czekaj. O, ja tu nie chciałem. No dobra. Dawaj, raz, dwa, trzy. Dawaj, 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 dawaj. Trzymam. No i nie trafił, no. To jak tam... Nie!
No nie, <laughs> nie wierzę w to. To jest niemożliwe, tego się nie da zrobić. To jest nierealne po prostu.
Ech! O, o. Dawaj.
Uff.
Raz, dwa, trzy, dobra. O, dobra, dawaj. O, udało ci się, nie wierzę. Dobra, dawaj. Ustawiłem się tak, żebyś mógł... No, ja, ale...
Oj,
Tak, nie!
kto by się spodziewał?
Przestań mnie porywać ze sobą!
<laughs> No nie.
<laughs>
<laughs> Co jest?
No come on!
Ja nie wiem.
Nie obijaj się o ścianę, pijoku.
Tu się kończy wędrówka każdego youtubera, który nagrywa tą grę.
Dawaj. <laughs> To jest już po, poza youtuberski tego.
<laughs>
<laughs> Show, dawaj, raz, dwa, trzy. Dobra, dawaj, idź pierwszy.
No nie wierzę.
Tutaj tam chyba powinieneś wstać. Nieważne, ja, ja, ja będę leżał. <laughs> Ja się położę jednak z tobą.
<laughs>
Dawaj.
Żeby mi nie było, żeby nie było samotnie.
No.
W tym jest.
Dawaj. Dobra. O, jesteś, jesteś. Nie no, sam.
No.
Piotrze.
<laughs> Serio.
Czemu się tak wywalasz?
Zejdź na ten niższy. Tak troszeczkę niżej, tak tro- na ten niższy trochę, to tam doskoczę, myślę.
Próbuję, bo mnie pchasz. Uspokój się, agresorze jeden.
Wciągnij mnie.
Co mnie cię... <laughs>
<laughs> Wcią... Wciągnij mnie tam. No.
O, dobra, czekaj tu. A!
<laughs> No, no, mówię ci, tu się kończy wędrówka.
Wszystko twoja wina. <laughs>
Tu się kończy wędrówka każdego youtubera i tyle, no.
E! No, czekaj. O, to jest spadł. Dawaj. Każdy youtuber tu utyka sto lat. No właśnie.
Nie, powinniśmy chyba zakończyć ten odcinek w tym miejscu.
<laughs> Part jeden tutaj się zakończy. Się będziemy śmiać, ale to tak będzie.
Nie.
No dawaj.
To, nie no, partię, koniec to chłopie, no, śmieszny odcinek by był, gdybyśmy na tych czterdziestu metrach skończyli, kuźwa, wtedy.
Part jeden skończony, widzimy się w part dwa na osiemdziesięciu metrach.
<laughs> Nie wierzę. Nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
Czemu się wywalasz na takim łatwym skoku, że tu mam brzmi. I czemu cię tak pcha?
O!
Ała!
Chodź, pijoku.
Powiedział ten, co się wywala. Dawaj. O, o, nie wiem, co się stało, ale bym nie przeżył. Dawaj.
Skocz, ty pierwszy.
Dobra. Nie wywal się. Tutaj, idź, idź. Na ten blok. No ale nie, do góry, do góry! Ej, tutaj, o tu! Dobra, dobra, jestem na zwykłym bloku. Mam, mam stabilność. Dawaj, dobra. Teraz tu. Teraz dawaj, o nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, nie, nie Piotrze!
Nie! <laughs>
Nie, ja nie chcę umierać, ała!
Podskoczy, podsko, <laughs> podskoczyłeś w złym momencie. Gdzieś podskoczył i żeśmy zlecieli obok.
Nie, sflingowało nas po prostu jakoś śmiesznie. O.
Utkniemy tu.
My tego nigdy nie zrobimy. <laughs> Jestem przekonany.
Dobra.
Zobaczysz, uda się nam wejść wyżej, ale tam się już wywalimy.
No skocz na mnie. Dawaj.
Pierwszy rób. Tu zrobię ja. Tu zrób ty. Nie!
Nie, Piotrek, nie, nie. Czekaj.
Nie! Nie! Wciągniesz mnie jakoś?
No i się... Tutaj może utrzymam. Ale mnie bardzo pchasz do tyłu. No wstawaj, dobra, spróbuj. Dobra, git.
Jest, udało się.
Uratowane, uratowane. Nie, nie. Jak się się zbierz, to...
Teraz ty spadniesz na odmianę.
Dobra, tutaj na górę masz iść. Dobra, i teraz tak. Dobra, chodź, tutaj masz dużo miejsca. No come on. Dobra, i teraz tak. Idź, czekaj, wymieńmy się, dawaj, idź, dobra. Dobra, o, dobra, git, git. Dobra, nie, no po co żeś skoczył?
Nie. Weź zakończ ten odcinek, bo to wstyd jest, chłopie.
Dobra, <laughs> come on, dawaj.
No, no, no nawet tego nie zro... nawet tego nie zrobię.
Wiesz co, mam pomysł, nie, chodź, chodź tu. Ale nie, przestań mnie pchać. Chodź tu, o, stań tu na mojej głowie. Robimy to, bo ja nie mam psychy. Idę. Dobra, jak będziemy tam na... A nie! No ja walę, no jeszcze to nawet umiesz zepsuć.
Wejdziesz, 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 wejdziesz.
Wracaj na górze, nie, wracaj na górę.
O.
Znaczy na dół chodź. Albo... No dobra. Idziemy na górę, na samą górę, bo tu jest już wyjście, dawaj. Na samą górę, tu jest drabina. O, dawaj, go. O, żyję. Jestem.
Aż myślałem, że zlecę zaraz z tobą, nie?
Będziemy cheatować, bo jesteśmy idiotami i nie umiemy tego zrobić. <laughs> O, o, dobra.
Jak nie ty mnie zepchnie, jak...
Skacz, skacz.
albo ty mnie spy...
Dobra, chodź, chodź. Dobra, teraz tu na moją głowę.
albo ty mnie, albo ja ciebie.
Chodź, chodź, chodź. Dobra, dawaj. Nie odchodź za daleko! No to jest lód, chłopie, no. Czemu ty się nie uczysz na błędach? I co ty robisz? <laughs>
<laughs> Co się dzieje? W tej grze się dzieją, chłopie, rzeczy, które się fizjologom nie śniły.
No to jest akurat prawda.
Come on.
Czekaj, chodź tędy lepiej, bo na, nawet na tą kostkę lodu nie umiem wejść.
No chodź, chodź, bliżej. No i dobra. No ale... Dobra. Daj, skacz, skacz, skacz. No i jak ty żeś się wywali? No od razu tutaj mogłeś.
Nie wiem.
Dobra, dobra, dobra. Dobra. Nie odchodź. Co speedrunujesz?
No nie, no czekaj.
Tutaj, no skacz po prostu. No ale nie do tyłu doskoczyłbyś, ja walę. Skacz. Dawaj. Dawaj, i teraz na spokojnie. Dawaj, na moją głowę. I nie odchodź za daleko. No co ja mówię?
<laughs> Nie wiem, kurde, ja nie ogarniam tej gry.
Jak za daleko odejdziesz, to zacznie ślizgać.
Chodź. Ty mi wejdź na głowę, ty mi wejdź na głowę.
I teraz, no chodź, chodź. Dobra, o, widzisz? Teraz chodź tu bliżej. Jak najbliżej możesz, chodź.
No.
Dobra, i teraz chodź, chodź, skacz. No nie! No bas, skakuj na moją głowę, ja się nie będę z tobą bił. <laughs> Co ja się będę?
<laughs> I, to,
Chodź.
i potem bana na się dostaniemy.
No i jeszcze coś jut- Nie, co ty, co ty, ja to lepszy jestem, nie dostanę bana, youtuber jestem z pięcioma subami. Jak to, jak to tak mnie można zbanować?
No.
Dobra, to jest już końcówka. Tutaj na spokojnie, chodź. Jeśli ty to zwalisz, to ja nie wiem, a jak ja to zwalę, to ja też nie wiem. Na spokojnie, bo tu już...
Tego się zwa- tego zwalić się już nie da chyba.
Oj, uda się, bo tu jest też lód. Dobra, e, tu na głowę chodź. Skacz. Dobra, i tu na spokojnie, powoli. No mówię powoli, no mówię powoli. Czekaj, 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 czekaj. Ja mam musiałem coś, już idę, o, uważaj. Ale chodź tu po prostu do góry. Chodź. To już już bardzo końcówka, już prawie jesteśmy, chodź. Teraz tak, tutaj musisz...
Nie mogę się doczekać, a,
Musisz na drabinę tak skoczyć.
a, aż będzie nasz upadek.
Dasz radę? Dobra. Teraz skacz na moją głowę. Teraz dawaj. Go, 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 go. Dobra, git. Nie spadnij tu, bo już nie wrócisz. Dobra, dawaj na górę. Ja walę, udało się. Nie wiem, jak my zrobimy czterysta. To jest jeszcze gorsze. Dobra, to zakończymy część pierwszą, bo nie mam psychy. <laughs> Dziękujemy za oglądanie.
No. <laughs>
<laughs> Mam nadzieję, że się podobało. To jest część pierwsza chyba z jakichś trzech. Zależy, ile nam to zajmie. No, w- mam nadzieję, że wam się podobało.
Zobaczymy. Pewnie, wie, pewnie, pewnie zajmie nam wieczność.
Siedem części, co ja się będę. <laughs>
No a tu się kończy wędrówka każdego youtubera.
No.
Ma, mamy nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się. Cześć.
Siema.